Cześć, tak jak obiecałem w tym pierwszym filmiku na moim kanale, to, to będzie teraz przygląd modyfikacji do Minecrafta FNAF Sister Location stworzoną przez Tony Foxa, która jest naprawdę fajna i dopracowana. Mam nadzieję, że się Wam spodoba i czy się Wam naprawdę spodoba. Okej, modyfikacja bardzo jest duża, mega duża i <laughs> po prostu proszę, nie miejcie, proszę was, nie miejcie do mnie pretensji, że tak dziwnie gadam, ponieważ jestem mega zestresowany. Dobra, co my tu mamy? Mamy tutaj coś takiego. Mamy Lolbit T V. No, fajne, fajne, fajne. Mamy Showtime Circus Baby. O, siema! Ej, a masz tutaj już tą Elizabeth? Pokaż. Nie. Co? Not.
You have to let me inside the room.
Showtime Fancy Freddy. To jest dziwne. Okej. Mamy Scoopera. Czy... Aha, to wy sobie śpiewajcie. Dzięki. Mam nadzieję, że polubicie ten ka- mój kanał i zaproszę was do subskrybowania. I <laughs> moim marzeniem jest otworzenie jakiegoś, czy coś, czy przynajmniej w połowie tak popularnym jak Wojan lub Palion lub jakikolwiek youtuber, którego znacie z Minecrafta. Elektropep. Tak to coś zabijecie. Dobra, nie, nie, za, nie będę się tego śpiewał, nie mam mowy. Lolbit. Co to jest? <gasps> Boże, what the fuck? What the fuck, kurwa, co się stało? Siema.
Tylko nie, nie błagam, nie pokazujcie tego filmiku swoim dzieciom, jeśli macie po co. Bo powiedziała, bo przekonała niestety taka prawda, no sorry. Ale słuchajcie to, czekajcie, ja teraz muszę sobie wszystko, co tutaj chodzi. Dobra, elektropepa zabijemy, bo zaraz się zrobi nam Game Mode Survival, taką nie. Boże.
I'm gonna get inside!
Zamknij mordę. Nie mówiłem.
I guess you forgot about me.
Nie mówiłem, że się, mówiłem, że się, się coś stanie. To coś takiego, kurde, idź się sobie. Idź, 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 idź. Jak to się... O tu, kurde, tylko... Nie! Nie, w następnym odcinku pokażę wam tę modyfikację do końca, bo sami widzicie, co się teraz stało. Pa, pa.